Dzień dobry. Witam w Garden Kuraż. Znów mamy ciemno. Znów kury na mnie czekają, psy ujadają, a ja muszę się wziąć dzisiaj za wyprzątnięcie kurnika. Już mnie ten bałagan się bardzo nie podoba. Zaczynamy. Oj, wy moje biedne kurki, tak tu czekacie na mnie, tak. Dziś będziecie miały pięknie. Pięknie będziecie miały. Jak tu jest u was od dołu, tak, brudasy pierwsze, tak. Ja wam zrobię dzisiaj tutaj porządeczek. Pięknie, tak. Klara, Pandora, pani Lackenfelder, zaraz będziecie stamtąd spływały. Tu musi być porządeczek. A co? No, idę się przebrać troszeczkę i zaczynamy. Zaświeciłem im na dworze, więc bym tam chciał trochę zgonić te kury. Dalej, dalej, żebyście wy mi później telefonu nie poczaskały. Aparatu. No, łobuzy. Ja tam chcę wygarnąć troszeczkę. Który tam pieje z tych malutkich kogucików moich? Kurwa, zaraz zobaczymy. Tam wygarnąłem, oświeciłem światło na dworze, więc zejdź. Pandora, wyjdź. Wyjdź, Pandorka. Ja tutaj bym chciał, matko, wiecie? O. Zawsze troszeczkę robótki trzeba zrobić. Bo sprawiedliwości Bożej musi tu wlecieć. Gdzie ja mam tamtą inną szybkę? Dajże, nie takie coś wziąłem do tego sprzątania. Oj, kuraki, kuraki. No to, Romuś, ty to wcale dzisiaj chyba ci się nie chciało tego robić. No, jak Bóg. Malutki kogucik sobie pieje. Czyżby seranek? O. Ciężka sprawa, nie? No, znalazłem szybkę teścia. O, to jest robota teraz, o. Tak. Ja wam tak ładnie pomalowałem ten kurnik, a wy to tak co? Broicie. Sracie na niego. No, oj, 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 nie, nie denerwuj się, kochana. Okej.
A ty się wynoś stąd już. Ty. Wynoś się. Bo tak to ja nigdy z wami nie sprzątnę. Nigdy. Tak. Po 10 godzinach roboty to jeszcze taka praca tutaj to jest chyba superowa, nie? Tam czekają na mnie pieski, bo wczoraj wnuczka przyjechała ze swoim, jak to się nazywają te pieski, te kudłate, z Maltańczykiem. O, przepraszam, przepraszam wnuczkę, że nie pamiętam, jakiej rasy jest jej piesek. No, ale to przywitanie to było normalnie, powiem wam, bombowe. Bombowe przywitanie. Normalnie Tolek to normalnie się normalnie nie bał wcale. Taki on jest odważny. No. Założyłem mu taką obrożę z kolczugą, tak żeby trochę straszył, bo wiadomo, Maltańczyk to jest 3 razy większy od niego. O, jak to się fajnie sprząta. I co? Panie, nie ma się co cyrdolić. I już niewiele zostało. Ładnie wysypiemy to trocinami, tą sandezją. Pięknie będzie. Dobra, resztę tutaj na dół. No, tutaj to kury nie mają dostępu do... O, proszę, kurki nie mają dostępu już do odchodów. Nie chodzą po tym. Ładnie to wygląda. Wezmę jeszcze, zbiorę jajka. Ale tym razem lepiej, żebym ich nie potłukł, bo brudne te jaja naprawdę takie. Tak to by mówią niektórzy, takie posrane to ja nie chcę, no ale co, umyjemy je i pójdą zaraz. No, oj, oj, już pukłem znowu jednym. No, dobra. Ile dzisiaj? 5, 10 znowu. Tak, ostatnio też było 10, a za trochę nie było ani jednego. Tak? Uciekać kury, wy mi tu nie wyjdźcie. Nie uciekajcie mi.
Zaraz robię wam wszyściutko tak, jak się należy. Tak, kuraki, bo ja wiem, wy byście chciały się tu pobawić, już wejść sobie, a ja muszę to wygarnąć, nie? Wszystko. O, troszeczkę jakbym to zgarnął, to gdzie jest chaczka? Dziewczynki! Ale tymi trocinami, jak ja wam wysypię, to będziecie miały przewspaniale, nie? No, niby to dobre jest, ten pelet taki z tej trawy, z tego siana, ale tak jak mówiłem, to cały czas wygląda, jakby to było brudne. Tak mi się to nie podoba trochę. Nie ma takiej czystości. No, zadanie spełnia, bo pochłania wilgoć. Wszystko. Dobra. Będziecie miały pięknie kurki. Już się rozkręciłem, to już teraz to już mi się chce robić aż. Wiecie co, a ja wam tego dołu to nie będę sprzątał jeszcze. Nie będę wam sprzątał tego dołu. Ja tutaj dam trociny, bo wy tutaj macie za dużo wszędzie zboża. I wy sobie tutaj kopcie. Mokro nie jest, więc nie będzie źle. Tak, kury? Zadowolone będziecie? Idziemy po te trociny, wysypiemy. Jeszcze maluchom sprzątnę i będzie fajnie. Przepraszam, Daltonek, ja tu będę rozcinał tą paczkę. O, taka oto to paczuszka, to niby ma być 250 litrów. 40 na 30 na 30. No dobra. Ktoś mówił, że jest tyle, że spresowane są tak mocno. No to zobaczymy, jak one są spresowane. Ale zapach już jest. Oj, kochani. A tym nożem to, Romek, to uważaj, bo żebyś tu czasami kolejnego palca nie stracił, bo kury tylko czekają. Ale grube, piękne trociny. Wow! Naprawdę piękne trocinki. 55 zł taka paczka. Nie kopać tam mi statywu. Nie wiem, czy to tak dużo, czy nie. Ale jak tak porównywałem te mniejsze paczki, co się kupuje po 16-17 zł, no to jakby tu były cztery takie nawet, to się tak opłaci.
No. Trochę wysypiemy wam, później zostawimy też jeszcze na święta. Nie, kury? Ale będziecie miały raj, raj, raj. Raj będziecie. A no to się tak ciężko trochę bierze. No. Chociażby tym maluchom też tam rzucimy. Oj. Nie chcę tego wszystkiego wyrzucić od razu, bo mi szkoda. Ja nie jestem Rockefeller, żeby tak kupować normalnie kurom trociny do posrania, no. W tych gniazdach, żeby było czysto, ładnie. A kurki, wejdźcie trochę się zabawić. O, no tak się zaraz obalę i będę miał tyle, jak zwykle. Jak to się dzieje. Wnuczka bardzo lubi oglądać, jak ja się tak wywrócę albo coś sobie zrobię, przyczasnę palec, to no taka szczęśliwa jest ta młodsza. Ta większa to nie, ta większa to współczuje pewnie dziadkowi. Dlatego przyjechała z tym swoim pieskiem. A powiem wam, że piesek zamiast spać z nią, to spał ze mną i z żoną w łóżku. <laughs> Pierwszy raz tutaj byli, że nocowali w ogóle. No. Nie wiem, czy my tacy dobrzy ludzie jesteśmy. Co ty powiesz, Dzisiu? Jak to, ja ci się podobam? Dobrym to ja jestem człowiekiem, czy nie? A gdzie ty z tymi brudnymi girami tu na te piękne trociny czyste? Gdzie my ty tutaj, no? <laughs> Dobra, wchodź, wchodź, śmiało. To jest dla ciebie wszystko. Wszystko dla ciebie. Zdzisiu, zawołaj kumpla Daltona. Tak? O, ja wam tam sypnę, tak. Się w ogóle jesteście takie dziwolągi trochę. Nie wchodzicie, nie pomagacie mi tutaj, nic. Nic mi nie pomagacie, tak? Tam do góry jeszcze rzucę tym maluchom. Też. Niech mają kolorowo. Kolorowo niech mają kurki nasze. Bo jak tam już któryś zaczyna piać, kurczę, jedne ledwie z jajka wyszły, a drugie pieją już tutaj. Ja mam ale mieszankę tych młodych. Tą lampę to im mogę chyba wyżej powiesić już. O tak. O, niektóre to się już pod nią nie mieszczą nawet.
Dobra, bo ja nie wiem, co ja tu filmuję. O, was tu mogę pokazać, ciebie, ciebie, o ciebie. O, tak, pokażę cię. Nie? O. Koguciku. Pszenicę macie? Macie tu pszenicę? Macie. Daję im paszę dla kurczaków, te robaczki, różne płatki, ale pszenicę tutaj mają, niech się przyzwyczajają już do takiego jedzenia. Tak? Łobuz. Fajny kogucik. Kogucik, a ty tamten wyjdź, wyjdź tam stamtąd też, no. A jakoś ty bojący taki trochę jesteś. Ja wam tu trochę narobiłem wam tutaj troszeczkę zamieszania, tak? Wy już do snu się szykowałyście, a ja tu zacząłem wymiatać, wam sprzątać. No ale wierzcie mi, wolałbym nie pracować tak długo i być tutaj z wami. No co, kurniczek jak ta lala. Wyprzątnięty, czyściutki. Dalej, wchodzić tutaj teraz, łajduski. Siadać, siadać, tak, drabinkę wam jeszcze, tak, byście chciały, żebym wam przystawił. No. Kiedyś w ogóle tu nie miały drabiny, wszystkie wskakiwały, jak apenselery to są przecież takie ptaki, że one uwielbiają. O, już, taka ciężka nawet wskakuje, a apenselery uwielbiają właśnie takie skakania, takie różne siedzenie na drzewach. No, ale wyście tak czyściutko tutaj miały kurki. A gdzie ten zielony kolor, co tu był? Gdzie? No. Ważne, że niesiecie jajeczka. Idziemy do kurczaków. U kurczaków też tu Saigon. Tej paszy to wy tu namarnowałyście. Nie wiem, czy tą paszę to... Nie no, to muszę wyrzucić już. Czemu wy tyle marnujecie? Co? To ty tak piejesz chyba, tak? Ty, ty, Seramku. Na pewno ty. No. Zaraz wam też troszeczkę wyprzątnę i dam trocinek. Będzie pięknie. Matko, przecież to jest sama pasza. Tak, ty tak marnujesz, tak? Ty, ty, pasza, płatki, tak? Tak? A mi nogi nie podłożyć, bo stracicie nogę i będziecie kulawe. Tak jak ta papuga po ataku kuny. Tak się siedzieć tam i się grzać.
Wysprzątane, wysypane. O, o, ceramek już. Jakiś ty fajny jesteś, ty. A zobacz, jakie ziarenka. Tak, to dla kanarków i dla gołąbków diamentowych. A wy tak to wcinacie? Tak lubicie? Tak? Ojej, jakie wy fajnie. Wy mi radochę robicie dużą. A dam wam teraz, o, w takim pojemniku, tak, pasza, ta moja środka zmielona. Dostaniecie to. Dostaniecie tutaj to dla tych gołąbków diamentowych. Pięknie, tak? A gdzieś miałem jeszcze robaczki. Wyjedźcie, a ja wam przyniosę robaczki. Szamajcie, szamajcie, dziewczyny nasze, szamajcie. Ale nie wyskakiwać mi tu. O, dostaniecie. Myślicie, że wam Romanek nie da? A ty to pierwszy jesteś, żarłok, ale piejesz, to mi się podoba. No, tak. Ależ wy uwielbiacie to wcinać, nie? Tak? Tak sobie to właśnie wydedukowałem i poobliczałem, że mi najtaniej wychodzą te robaczki kupowane w Action. 15 deko za chyba 12 zł. Albo 11, albo 12, no ale... No. A muszą to dostawać, bo one się przyzwyczajają do ręki bardzo. No, na początku uciekają, a później lecą wszystkie. A gdzie jest ten... A jest tam ten biały też. Macie, jedzcie, dzisiaj jest szczęście. Dla was wszystko będzie, dziewczynki. I tu mieszanka taka. Tak, taka mieszaneczka. A który da? Dziuba. Ty, dziuba, no. Nie dasz dziuba? No co tak patrzysz, zdziwiony? No co, zdziwiony? O, o, a ty gdzie? A ty kuda? No. <laughs> Ale będziecie miały raj. Nie? W tych trocinach możecie się brudzić, marasić. Tak? O. Przyłożymy tak trochę bliżej, żeby was było widać. A ty dokąd wychodzisz? Gdzie tam idziesz? Nie idź mi tam, nie idź, nie idź i nie wchodź do tego korytka, dobrze? No. Takie wyższe trochę to może nie porozrzucacie. A ty tu, a, bo ty tu widzisz, proszę, to częstuj się, no, no proszę, niech się pan częstuje. Ależ tak, tak, no. <laughs> Gdzie ty to tam zauważyłeś?
Ale nie będziemy przeciągać, tu jest zrobione, bo wiecie, mnie się już nie chce dzisiaj robić. Nie chce mi się robić. Zamykamy was. Królikom będę sprzątał chyba jednak jutro. Nie da rady, nie chce mi się już dzisiaj. Wy dobranoc już, kurczaki. Zajrzyjmy jeszcze do gołąbków diamentowych, bo ta samiczka i ten samczyk, chyba tak to jest ten, siedzą mi tutaj na tym gnieździe, ale ja kupy tylko, ale przesiadują razem. Tak? Przesiadujecie? Wam nie będę was niepokoił, nie będę sprzątał. To tak muszę sobie ustalić inny dzień i w dzień troszeczkę. Dostaniecie też tylko jeszcze paszy, bo zauważyłem, że wy też lubicie tą paszę. Kukurydzę wyjadacie sobie, takie różne rzeczy roztrzaskane, a resztę się zmieci, wyrzuci na podwórze i kury wydziubią. No, to smacznego. A wy, kurki, jakbyście chciały też się mi przypodobać, to ja wam rzucę tutaj kukurydzy. O, proszę, kukurydzy. A na paszę nie przyniosłem korytka. Czemu? Czemu? To ja wam tutaj wsypię tej paszy do tego paśnika, tak? A teraz bym się jeszcze z wami chciał podzielić. Wiecie czym? Też bym się chciał z wami podzielić tymi robaczkami. Która mi będzie jadła z ręki? Na dobranoc, która? Nie, no to pewnie, no. Jasne. O, ale nie tak mocno, no kochane, no. Jak mi któraś skoczy na głowę, no to będę poskakany. Tak? Zdzisiu, masz. No masz. No, Zdzisiu się boi. O, a penceler się tam gdzieś mi dobija. O, jak pięknie śpiewacie. Oj, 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 oj. Dobra, macie też tych robaków, trochę pojedzcie, jak już dzisiaj poznajcie moje hojne serce. Prawda? Oj, Zdzisiek, Zdzisiek, patrz, jaki ty grzeczny jesteś. Ty się dasz pogłaskać. No Zdzisław, ty mój kumpel z Poznania jesteś. No, w porównaniu z tą Green Shield czarną Cinderellą, to ty jesteś normalnie okaz bieli. No, jak aniołek. A tamten to brudas smoluch jeden, nie? Dobrze, że jajka niesie. O. Kury mi ładnie tu śpiewają. Są obok mnie, jesteśmy razem wszystko zgrani, więc ja się z Państwem teraz pożegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia.
No może już się w dzień wreszcie zobaczymy i nie przy takiej robocie. No pooglądajmy troszeczkę na wybiegu kurki. A czego ty mi tam się drzesz nad tą głową? No to ta największa kura, no. Ta, która nie chciała zejść z grzędy. No, no ale niech tak śpiewa. Do zobaczenia i do usłyszenia. Jest okej.